嫌なのでももういない。正解がわかんない。私以外うまくいってるみたい。それでも明日は来るのでしょう。歌よ導いて嫌になる。みんな幸せなの。愛している。
Siemaneczko, z tej strony Pandi, witam w kolejnym odcinku z gry World of Tanks, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam Progetto M trzydzieści pięć Mod czterdzieści sześć. Już był taki odcinek oczywiście na moim kanale, oczywiście to była prezentacja w tym czołgu, a w tym odcinku oczywiście kontynuacja czołgu ostatniego odcinka, czyli mod ostatniego odcinku był, teraz jest Progetto, czyli takie czołgi, które najczęściej gram oraz mam nimi zagrane, zagrane nimi najwięcej bitew. Tutaj u Progetto mam około dziewięćset bitew. Dokładnie jest osiemset siedemdziesiąt dziewięć, więc duża bardzo ilość bitew jest tutaj rozegrana na tym czołgu. Też dużo jest oczy-, oczywiście w potyczkach, bo też grałem potyczki, więc znając życie tyle ile ma załoga zagrana, czyli znając życie dwa tysiące bitew, stoczonych bitew, więc naprawdę ogrom bitew był zagranych. Na tym jeszcze była linia frontu, nie wiem czy się zalicza linia frontu do bitew w założe, no ale jak można zauważyć bardzo dużo, dwa tysiące to jest naprawdę ogromna suma. Dobrze, dzisiaj jest oczywiście o Progetto. Jeśli chodzi o same Progetto, to mamy na nim wentylację, stabilizator i ulepszone celowanie. Tutaj można byłoby sobie zamiast ulepszonego celowania, jeśli ktoś nie chce mieć lepszej celności, dać sobie, e, tak zwany, e, optykę, która pozwoli wam naprawdę dużo spotować. To pozwala nawet wbijać trzy mołe na spokojnie. Ja w końcu wbiłem i w ogóle historia z trzema mołymi. Ja już podchodziłem do trzech mołe rok temu. Był już odcinek o tym czołgu i wtedy mówiłem w odcinku, że będę robić. Chciał wbić, y, trzy mołe i jak go je zrobię, to za tydzień, za miesiąc wam pokażę odcinek. No i niestety pech chciał, że odcinek się pojawia po roku. Niestety, przepraszam, nie udało mi się wbić. Trzy podejścia miałem, zawsze około dziewięćdziesiąt cztery mi spadało. Najbliższy byłem dziewięćdziesiąt cztery, chyba siedemdziesiąt sześć. Wtedy miałem chyba na screena na tym telefonie, nie wiem czy znajdę, raczej nie. Ale miałem około tyle i mi spadło do osiemdziesięciu dziewięciu, więc no troszeczkę podejść było, niestety takie czasami bitwy się zdarzały, a pr-, na Progetto są na duże wymagania. Nie wiem ile, około chyba trzech i pół tysiąca, coś koło tego, znając życie, więc troszeczkę są wymagania. Yy, no i mam pociski oczywiście szesnaście, dwadzieścia sześć, trzy, hajeczki oczywiście na jakieś R H M-y, małe zestawy oczywiście, yy, no do zarabiania, ale goldzik troszeczkę więcej tutaj mamy, premkę, więc można. Yy, W ogóle udało mi się w, w maratonie zdobyć, już to mówiłem, za dwadzieścia pięć złotych ten czołg. Nie wiem czy się opłacało, sami możecie stwierdzić. Załoga sześcioperkowa, więc jest spoko. Yy, misja jakieś tutaj widziałem, jeszcze mam, tutaj jest misja na, yy, wykrycie trzech pojazdów. Szczerze, może się uda, ten czołg nas spoko spotuje. Yy, no i dobrze, dyrektywkę sobie dajemy.
Możecie zostawić serdeczną łapeczkę, udostępnić film, będzie mi bardzo miło. Może uda się jakoś wybić ten film, będzie spoko. No i będziemy sobie lecieli do w bitewkę, zobaczymy jak będzie. Odcinek nawet fajnie się przyjął w ogóle, bo prawie pięćset wyświetleń chyba zrobił z tego odcinka. No, pięćset wyświetleń. Był niestety ponad rok temu, tak jak mówię, więc no troszeczkę się zeszło z tego odcinka. Ale mam nadzieję, że ten wstęp wam się podobał, więc no idziemy do bitewki pierwszej, zobaczymy jak będzie. Oby było jak najlepiej. Już jedną bitewkę sobie zagrałem taką dla testów, więc spoko. Parametry, to zdecydowanie. Bijemy po dwieście czterdzieści, mamy penetrację dwieście dwanaście i około dwieście sześćdziesiąt na goldzie, więc jest spoko. Przeładowanie mamy oczywiście trzy pestki co dwie sekundy i dwadzieścia trzy sekundy cały klip ładujemy. Bardzo ładnie, mamy dębinę na same ósemki, więc będzie co pokazać. Można, apeki sobie będę oczywiście używać. Jeśli chodzi o obniżanie minus dziewięć, dwadzieścia siedem mamy rozrzut, więc spoko. dwa trzysta D P M oczywiście doliczając sobie te dwa, dwa od razu załadowane pociski. tysiąc czterysta życia, więc chyba spoko. Ten czołg nie ma oczywiście pancerza, więc mamy tylko pancerz przy jarzmie i czasami dingamy. Jeśli chodzi o ciężar, to trzydzieści pięć ton, moc silnika spoko jest, mamy prawie dziewiętnaście kucy, moc na tonę, pięćdziesiąt pięć maksymalnie jedziemy, więc czasami można turbo sprężarkę, dwadzieścia do tyłu, wtedy byśmy jechali szybciej, nie? No i maskowanie spoko, około trzydziestu, więc troszeczkę maskowania mamy, zasięg widzenia czterysta pięćdziesiąt jeden, więc to jest zarąbiste, no i sześćset dwadzieścia jeden zasięg sygnału, tu oczywiście jest troszeczkę mało, każdy na to narzeka. Yy, dobrze, więc sobie zajmiemy pozycję, najpierw sobie może posnajpimy, zobaczymy, co nam Eberek wyspotuje. Oby jak najwięcej wyspotował, bo wtedy będzie fajna snajpa i darmowy damage. Jak można zobaczyć, szybko ładujemy. Mam oczywiście tutaj Desperata oraz e, Intuicję, więc będziemy szybko pomiędzy pociskami. Oczywiście ten odcinek jest po nerfie, e, po nerfie, no po zmianie haeków, więc też będzie można sobie zobaczyć, jak to wszystko, z czym to się je. Celność. Ładnie. Dobra, tego już nie trafimy. Tutaj było coś widać, ale to, to takie... Ba. Nie, takiego Lynxa tymi A P kami będzie ciężko. Z Golda sobie załadujmy, żeby było łatwiej. Eee, dobra. I sobie do miasta pojedziemy, bo T czterdzieści cztery Lynx jest tutaj, więc... A, ten snajpi, nie no, zarąbisty, chodź. W lesie, bo naprawdę to jest słabe. Tutaj się nie stoi w takim miejscu, lepiej sobie podjechać tutaj, gdzie ja pojadę. I wtedy możemy coś porobić sobie. O, ktoś dostaje, bardzo ładnie. O, K W cztery taką pozycję zajęło sobie, szkoda, że nie strzelałem w niego.
dwieście trzydzieści. To jest setka, nie? Gdzieś. Gdzieś na pewno. O, ładnie. Arta oczywiście, żeby nas nie trafiła. Teraz smugi są widoczne, więc niby będę widzieć, jak strzeli. O, Progetto. No się wycofuje, no więc prawdopodobnie. O kurde, ale zmisowany pocisk. Nieładnie. K W cztery będzie chciało, tak, będzie na pewno tutaj chciało podjechać sobie. Dobra, dwa pociski. O, podpalenko, ładnie. O, tylko gąska. Jakby było z damage'em, to by było ładnie. Ładnie. dwieście siedemdziesiąt prawie. Dobra, doładujemy sobie pociski i sobie wyjedziemy na tego K W cztery. K W cztery ma zbiorniki z paliwem prawdopodobnie. Aha.
Excuse me, what?
O, jeszcze mi się klawisz od V włączyły, spoko. Zabiję go na śmierć. Serio? Nie strzelacie do niego? Wow. Wow. Dobra. Dwa pociski na pewno chcę oddać. No jeden oddam. Zero. <laughs> Chciałem oddać dwa, oddałem zero, super. Mm, renegacik, więc tutaj powinienem sobie podjechać, żeby oddać strzały w Renegata i w resztę czołgów. I na pewno to zrobimy. Lynx w ogóle mnie strzelał ze środka, to jest ciekawe. Czy celujemy do końca? Ładnie. Tam gdzie jeszcze Centurion, więc dobrze tam podjechać, żeby sobie pofarmić ich oczywiście. No, Emil jest tam, dużo H P jest do sfarmienia. Wrócimy. E, oczywiście spota mam ze środka, bo tutaj gdzieś jest light. Mamy lighcika. Szybko, o, U D S nas trafi. Ładnie. No, U D S by nas trafił, to słabo by było trochę. Powiem. On gdzieś tutaj stoi, gdzieś w tym miejscu jest tutaj. Te przemienię apeki, bo po co mam strzelać w miękkie pojazdy, nie? E, su Aha, ten się utopił. No dobra. No tutaj gdzieś jest arta w ogóle przed nami, to jest ciekawe. Ładnie, i tu gdzieś jest arta przed nami. Pewnie w dołku mogę się założyć. Albo po prawej stronie. Dwa pociski sobie doładujmy.
Kurde, trafiła mnie, skubany. Ajajajajaj. Miałem pół sekundy, jak nie mniej, nie? No koleś ładny wymierzył sobie, więc dobra. No taka bi- pierwsza bitwa, cztery fragi, trzy trzysta, może coś na ślepo, nie wiadomo. Spoko bitewka nawet była. A tam miałem trzysta pięćdziesiąt życia, więc... No ten U D S mnie trafił tak fajnie. Tutaj był troszeczkę peszek. No ale fajna bitewka na początek, trzy trzysta, cztery tysiące łączonego, więc spoko jest. Czołg omów-, om-, omówiony cały, więc oczywiście będziemy szli do drugiej bitewki. Zobaczymy, jak będzie. No, troszeczkę tutaj po... O, myślałem, że troszeczkę więcej będzie damage'u. Marka oczywiście pewnie stoi, albo nie wiem, czy poszła w dół. A se, a se zobaczę. Wymagania chyba nie poszły. No, troszeczkę w górę poszła. dziewięćdziesiąt pięć procent to tak i tak jest dużo dalej. Yy, jakby mi spadło, to mi tam szkoda nie jest mareczki, więc ważne, że wbiłem, tak? Liczy się to, co wbiłem. Dobra, stabilizator sobie damy tak po prostu, bo jeśli jest do wyboru, to czemu by nie brać? Yy, dwadzieścia pięć procent, więc idziemy bitewkę, mam nadzieję, że będzie spoko. I rzuciło nam drugą bitwę lodowiec na dychy, więc będzie można coś pokazać. Oczywiście goldzik w tym momencie będzie troszeczkę... Yy, o, jeden czołg ciężki i to jeszcze Emil. Dwójka na dziewiątym tierze. Okej. Szczerze, ciekawa bitwa będzie. Ciekawa bardzo. Nie wiem, czy nie jechać sobie na środek? Hmm. To jest bardzo ciekawa bitwa, bo jak mamy jeden czołg ciężki i to jeszcze wieżowe to są czołgi, więc one pojadą sobie na środek pewnie na D cztery. Oddać ich strony. My moglibyśmy sobie, jak już golda mamy walić, to ja bym sobie pojechał na lewo. No, albo na przepychacz, nie, no przepychacz nie, bo tam nic nie zobaczymy, no może jakiś inny met podjedzie, no ale czterysta trzydzieści mi się nie chce walczyć. Takie trochę bez sensu. Albo z takim batchatem, który mamy na cztery pestki. Tak średnio, tak średnio bym powiedział. No nie będę mieć zasięgu nawet, ale to, to warto spróbować, nie? Tutaj ten L T E C coś tam próbował, nie wiem. Chyba wjechał tak i tak, więc... No będzie ciekawie, będzie spotować nas na pewno. S T dwa tutaj jedzie, spoko. My sobie oczywiście na spokojnie, na chillaucie wjedziemy tam. Zobaczymy.
Ładnie zabity. I po mojej gąsce, czyli on tam na ślepo musiał po gąsce zostać. Czyli no, może mamy całego L T K w naszych rączkach? To by było piękne. Ale tu jest chyba ładny przestrzał, aż zobaczę. Ta, to jest bardzo ładny przestrzał. O, dolna płytę nie przebiliśmy, lol. Dobra, doładujmy sobie. Ładnie. Zarębisty przestrzał sobie znalazłem. To będzie spoko na randomy. Nie, bardzo ładny przestrzał, bardzo, bardzo. Nie miał prawa wejść. Ale nie no, szczerze, nie, nie widziałem nigdy takiego boosta w tym miejscu. Myślałem, że tutaj nie ma przestrzału, ale spoko. Fajnie wiedzieć o nowych rzeczach. Na razie po co, no. Dopóki mamy... O, bicie na tego gościa. O, tylko zabili mi go. Zabili go i uciekł. O. No, najlepiej jakbyś cofnął, chłopie. Bo tak wtedy mogę ci pomóc, a tak to co ja ci mogę zrobić? Nic. Ale piksel szedł ładny. O. Ładnie. Ładnie, ładnie. Dwa i pół tysiąca na dyszkach. Jest spoko. Dobra, doładuj mi pociski i pojedziemy sobie z nim. Pomogę ci, chodź. Będziemy mieli ponad trzy tysiące na pewno. To jest, to jest pewne. Tu, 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 tu. Chodź, chodź. O kurde, ale żeście tu przejazd zrobili. Siema. Sorry, no gościu, no ale ty się palisz, no co ja ci mam powiedzieć, no. Przepraszam, no co. Ja się palę? Nie, koleś się spalił, no. To jest czterysta trzydzieści, dolna płyta i podpalasz. No co ja mam powiedzieć, no to jest... Nie wiem, no jakbyście wzięli starego typa pięć. O, hajeczki sobie przetestujemy. Starego typa pięć wyście wzięli. I teraz wyobraźcie sobie typa pięć, wy po prostu jedziecie. O. No tu dostanę spota raczej. Typa pięć, którego po prawej stronie wieżyczkę jest taki znacznik yy, charakterystyczny, który automatycznie wysadzacie po prostu gościa, nie? Aha, lol. Ładnie. No i teraz wystarczy, no aha, po spocie będę mieć jeszcze. No to tu będzie Lipton ze mną raczej. No, może nie aż taki Lipton.
Ale podpalionko, Jezus, ale ta bitwa to jest marzenie, powiem wam, dla każdego czołgisty, naprawdę. Tylko brakuje, żebym zginął teraz od Emila dwójki, nie? Który gdzieś tutaj siedzi pewnie. No on na pewno... A, tam pojechał, dobra, okej. No dobra, no to tak i tak zarąbista bitwa, bo mamy pięć i pół tysiąca, tysiąc czterysta po spocie. No to jest bitwa hit, naprawdę. Wow, tyle można powiedzieć. Jeszcze ładna, naprawdę ładna bitwa to jest według mnie jak na, na odcinek, no ale sami będziecie mogli stwierdzić w komentarzach, co ja wam powiedzieć mogę. No trzy fragi tylko, przepraszam, za mało. No ale może sześć tysięcy? No nie, sześć tysięcy to wejdzie nie, bo tam były dwa maksymalnie strzały na ślepo, więc zobaczymy, ile wejdzie. Szkoda, że te czterysta trzydzieści uraz nie przebiliśmy, no ale tam zeszło chyba na górną płytę, nie dziwię się. No i efekt końcowy, naprawdę super bitwa, duży kaliber, nie dziwię się, to będzie. No, bardzo ładna bitewka. Zamknijmy to wszystko. Nigdy escape, tylko prawym u góry, bo dużo osób się na tym łapało, że ciągle wam będą wyskakiwać te powiadomienia o jakichś medalikach, jakichś takie pierdołach. Trzeba po prostu X-em kliknąć i wtedy jest spoko. Jak escape, to zamykacie jedną kartę, więc się nie opłaca. pięć tysięcy sześćset, tysiąc czterysta, łącznego siedem tysięcy. Bardzo ładna bitewka, M K, duży kaliber, czołgista snajper, tak? No, bo dużo zajęliśmy. Poza tam, ile tam jest? trzy tysiące? Eee, dystans, nie no, dwa tysiące, no ale też dużo to jest, tak? Podpalionko, że podpalacz, że dwa razy tam podpaliliśmy gościa. No, sorry, taki mamy klimat. E, duży kaliber i tutaj jeszcze medal jakiś tam, kurde, <laughs> nie przeczytam tego, nara. <laughs> Ja mam nadzie- nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Takie moje Progetto, bardzo lubię ten czołg. Troszeczkę się pojeździło tym czołgiem, powbijane oczywiście trzy małe. Teraz mam pewnie z dziewięćdziesiąt pięć i pół. Zgaduję, dziewięćdziesiąt pięć i pół. Nawet więcej, dziewięćdziesiąt pięć osiem, więc bardzo fajna bitewka. No, przepraszam, niestety też czterysta trzydzieści, że podpaliłem. Pewnie ktoś mi będzie wysyłać. <laughs> To jest... Mogę się założyć, ten gość tutaj, to jest ten czterysta trzydzieści U, patrzcie. Mogę się założyć. Gościu będzie na odcinku, pozdrawiam cię gościu. czterysta trzydzieści U, yy, gdzie ty jesteś? Tutaj. Czy ty jesteś tym kolesiem? Yy, tak, jesteś tym kolesiem, więc pozdrawiam cię. Deutsche, welcome. Więc no, dziękuję za odcinek, mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Spodobał oczywiście, bardzo dużo uszkodzeń, bardzo fajnie zaprezentowany czołg, więc no, wiecie co robić, pamiętajcie o komentarzu, zapraszam na Discorda oczywiście, zapraszam tam na dole, jest Discord oraz Instagram, wszędzie możecie wszystkie powiadomienia, powiadomienia macie, więc zapraszam serdecznie i na razie, cześć, bye!
Sleigh bells jingling, ring, ting a ting a ling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside, snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Just see those.